Siemaneczko, ziomeczki, jestem Ender, a to mój trzeci odcinek, tak, trzeci odcinek z Minecraft, Minecraft zagrajmy na modach. Eee, widzicie, jest noc i dużo się zmieniło, że mam żelazny miecz. No i też stone'a tylko, bo tam znalazłem. E, zrobiłem sobie łuk, no, trochę shardów i zrobiłem większy dom. Tak, większy dom zrobiłem sobie. No, teraz zrobiłem sobie większy dom. No i jeszcze, że tutaj zrobiłem takie małe rolnictwo. I chciałem wam to zrobić po pierwsze, bo próbowałem wcześniej nagrać, ale nie było głosu, nie tak nie nagrało mi. A i myślałem, że nagrywało, to już nie chciałem tego wszystkiego rozwalać i od nowa. Więc zostawiam tak, żebyście się też nie nudzili, bo wiecie. Ale teraz, dzisiaj, w tym odcinku, musi być chyba trochę krótki będzie, ale pójdziemy dzisiaj do kopalni. Tak, do kopalni pójdziemy. Weźmiemy sobie snowballe, jedzenie i pochodnie. Dobra. Okej, to idziemy do kopalni. Się tam jest kopalnia. Bo nie, jeszcze. E, bo właśnie wcześniej nie było tu kopalni, ale jednak są takie górki. Bym chętnie bym poszedł z tego biomu. Na normalny, na pustynię biom, na, na inny. Kurde, drzewo. Drewno trzeba. Jezu. Jezu. Mam sobie pointa, gdybyśmy szukali swojego domu, bo to mam Excel oraz minimap. A właśnie, ktoś mi pisał w pierwszym odcinku i właśnie to yy, pozdrawiam. Pisał mi, że, że, że pierwszy raz słyszał, że się lagują minimapki. Ja mu, ja ci odpisałem, że, że to było po prostu mi tylko, bo miałem za dużo chyba modów i, i, i no, za dużo modów miałem. Ich, ale teraz chyba już jest dobrze i mam minimapki, mam Xeros. Race nie mogę, bo nie mam na nie, wersję. Wersję, tak niestety. Szkoda, że nie można się tylko, że są takie wersje, na przykład, bo nie wiem, wyłączę może tą muzykę. Szkoda, że jest tylko tak, że no, mm, że nie, nie ma, że na wersję trzeba, że nie wiem, Loca, Creatures można na wersję tylko jeden dziewięć siedem, jeden siedem pięć, dziesięć, jeden kropka osiem, jeden osiem. No szkoda, bardzo wielka szkoda, no ale no nic, przeżyjemy. Nic się nie stanie. Eee, dobra. Dobra. Mm. Odcinek raczej będzie krótki. Albo nie, wiecie, może nie pójdziemy dzisiaj. Dzisiaj to był taki tylko taki informacyjny bardzo. Taki informacyjny. No. I co wam powiedzieć? Może... Nie no, poczekajmy może na noc, bo bym chciał coś zrobić. Hmm, mlecze. Mlecza. Mm, Samar zabój. Hmm, nie lubię tego biomu. To zauważyliście, że jak jesteśmy pod wodą, to dłużej się... No nie, jednak nie. Ale chyba to się na dłużej kopie. A tak, a na powierzchni nie. A tutaj się dłużej kopie. Ja wiem czemu. Napiszcie mi w komentarzach, jestem ciekaw bardzo. I czy jeszcze się miałem czegoś spytać? Eee, co, czego miałem się spytać? Że... Eee, aj. Dlaczego mi muzyka leci? Jak ja to był Music. Nie. Nie, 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 tak. No dobra, nie szkodzi. Eee... A, tak. Nie, już pamiętam. Eee, na pewno będziecie mieli link. Na sto procent jeszcze nie nagrałem filmiku z, o e, portugalsku, ale Będzie link. Spróbuję, ok? Raczej powinien być, bo raczej będę nagrywał po portugalsku filmiki, ale no, nie powiem. I żebyście, proszę, bo <laughs> zawsze zapominam, nie wiem czemu, ale dobra, nieważne to było tak naprawdę. Rozwalmy te liście, dobra jest. Bo sadzę te drzewa. Jaki słodziak. Jaki sło... Jezus, nawet nie słyszę, jak gadam. Winy tak krzyczą, że... Mhm. No i szybko rośnie, szybko. Tym razem akurat szybko rośnie. Muszę przyznać już. Trzy etapy, taki jeden, taki większy, taki już drugi, drugi etap, drugi etap, etap, drugi etap, trzeci etap, pierwszy, pierwszy etap. Hmm. O, czwarty etap. Widzieliście, jak urosło? Szybko będziemy mieli chlebek. Mhm, dobra, zrobię może teraz podłogę z, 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 z drewna. No. Dobra. Mm, mm, mm. Dobrze. Mhm. I tu. I tu. Dobra. I jeszcze siekiera. Gdzie siekiera? A tutaj. A właśnie, mam shardy. Nowe, water shard. Wiecie, wy jeszcze to widzieliście, a tutaj wybuchł creeper. I poza tym to jest większy dom, bo i tak nie robić większy. Mhm. Okej. Dobra. Eee, to tu. Eee, tutaj.
Mhm. Oj, fajny domek. To jest takie... No, czemu się czuję, że chce mi się płakać? Teraz nie, nie wierzę nawet. Nigdy mi się tak nie stało, że pier pierwsze dwa odcinki tak to byliśmy, że tak z dwa odcinki mieliśmy tylko drewniane miecze, mieliśmy taki mini domek, taki domek, no takie tylko deski nic nie mieliśmy, a w trzecim odcinku nie wierzę. A dosłownie to mi minęło, żeby mieć coś takiego dziesięć minut. I patrz, żelazny miecz, żelazny już to te, dużo snowballi i nowe shardy. Dwa razy większy domek. Piece duże, jeszcze jedną skrzynkę, uprawa, bu- łuk, łuk. Nie wierzę. Coś, nie wierzę, nigdy mi się tak akurat nie stało. Akurat fajnie, że na odcinek. A, właśnie, właśnie. To już pa pamiętam, co byście, żebyście, co byście mi napisali w komentarzach. Żebyście mi, oj, no. Żebyście mi pisali, e, czy mam zrobić też taki, no nie kanał, ale no jak Minecraft zagramy na modach, to ja jeszcze tak się myślę, pytam się was, żebyście chcieli taki, taką serię właśnie, serię Minecraft na e, serwerach i tak dalej. I tam i ja mam taki fajny, zarąbisty serwer, naprawdę, tylko jeszcze nie umiem, ale piszcie mi w komentarzach, czy będziecie chcieli taką, no serię, taką serię Minecraft na serwerach. Okej. Jak idzie noc, no to byłoby fajnie szybko się pożegnać. To więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Do następnego odcinka. Pa! Pa, pa, pa. Mam strzał. Pa.